W tym zadaniu mamy rozwiązać dany układ równań metodą przeciwnych współczynników i pokażę, w jaki sposób, na czym polega metoda przeciwnych współczynników. Metoda przeciwnych współczynników polega na tym, aby jedną wartość albo y, albo x po prostu zredukować, czyli się go, inaczej mówiąc, pozbyć. I na samym początku, jeśli widzimy, że mamy w równaniu plus 2y i plus 2y w jednym i w drugim, jedno równanie po prostu przemnażamy przez wartość minus 1. Ja wybieram to pierwsze równanie, to nie ma znaczenia, które się wybierze. Jeśli teraz to przemnożymy to równanie razy minus 1, otrzymujemy w ten sposób taki układ, czyli wszystkie wartości zmieniają nam się na przeciwne. Jeśli mamy taką wartość, gdzie będzie jakiś współczynnik przeciwny, czyli tutaj mamy minus 2y i plus 2y, możemy teraz śmiało po prostu te wartości ze sobą po prostu podkreślić i teraz te wartości będziemy po kolei dodawać. Więc dodajemy, w ten sposób otrzymujemy 3x plus 5x otrzymujemy 8x, a 7 dodać 1 daje nam 8, minus 2y plus 2y daje nam wartość zredukowaną, czyli daje nam wartość 0. No i to o to właśnie tutaj chodzi na metodą przeciwnych współczynników, żeby jedną wartość zredukować i teraz otrzymujemy x wynoszącego nam 1. Jeśli przeliczamy teraz x, wybieramy sobie dowolne równanie, jakie tutaj nam się podoba, z tego albo może być to pierwsze, albo drugie. Ja tutaj akurat wybieram to pierwsze równanie i w miejsce x będę podstawiał po prostu wartość 1. To, co wcześniej zostało przeliczone. I teraz podstawiam w to miejsce. W ten sposób otrzymuję równanie 3 minus 2y równa nam się 7. I teraz przeliczam, upraszczam to wyrażenie i w ten sposób wychodzi nam, że y wynosi nam po prostu wartość minus 2, natomiast x jest nam równe 1.